Siema. Gramy tak, dwa pereczki od doktorka. Kopniemy silnik, jest trudny test. Jak gonimy, jest mniejszy terror, jak nie gonimy, jest większy terror nawet. Czyli jak końcowe za e, załamanie, każdego na hita mamy. Pies gończy, widzimy lepiej ślady. Opalowy król. Tutaj czerwonego addonika zagramy. Co jakiś czas słyszę odległy izoloryczny terror. No widzą czerwoną poświatę ogólnie. Zniszczone palety są fejkowymi paletami. Widzimy dłużej po prostu doktorka, który ich tak jakby pokazuje im się, no. I, i tyle. A do tego jeszcze gramy zniszczone... Aha. No. O, w sumie to... W sumie to... W sumie to... To weźmiemy sobie to zwiększenie tera zasięgu terapii szokowej. Zagrałbym Memento, ale zagram pudding. No, zagram pudding. I nie dałem ready, ale zagram pudding, bo muszę sobie nafarmić punkciki. A, a co? A Memento to będzie osobny odcinek, tak mi się wydaje. No, tak chyba będzie najlepiej. Może to zagrajmy, mamy to sporo, to jednak to weźmiemy. No dobra, jak będzie gierka, to to przytnę i wlecimy. Dobra, ogólnie wzięli rzeczy pod punkciki, jakieś tam koperty i inne i torcik, także full tryhard. Mało mówienia, totalny tryhardzik, trzeba wyfarmić jak najwięcej punktów. Jeśli jest taka okazja, to nie można je stracić. Się wkurzę, jeśli dostanę w dupsko. Także mam nadzieję, że siądzie dobrze gierka, bo oj, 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 tyle punkcików można. Myślę, że ze sto koła na, na miękko bym dał radę, jeśli wszystko dobrze pójdzie. Dobrze, że czerwonego Dona zagrałem, który jest naprawdę potężny. Dobra, dawaj tą gierkę i lecimy z nią. Uje. Dobra. Dawaj.
O, dobra. O ja. Niby jego, niby doktorka mapa, ale nie wiem, nie lubię na niej grać. Jest strasznie dużo miejsc do uciekania. Dobra, mamy pierwszą. Polecimy od razu bezpośrednio za nią po jej śladach. No. Ojej, to już mi się nie podoba. Co to za warzywko? No. Dobra, dostała hitka. Ale ucieka. Oj, oj, oj. Co ty ziomuś robisz? Aha, co to było? No nie dobrze, nie dobrze. Kuźwa mać. Dobra, odpuszczam ją. Jeszcze dam jej to hita i na. Muszę ją odpuścić, bo mi wykręcą geny, to nie będę zadowolony. Szkoda, chciałem ją złapać. Na górę ktoś wszedł na pewno. A jednak. No niemożliwe, że to jej nie hitnęło, no żartujcie. No już widzę, że to jest jakaś drużyna. Chyba za dobrze. Dawaj, dawaj mi ją, dawaj. Dobra, gitara leży. Tu jest piwnica? Nie, szkoda.
No dobrze, zrobili gena, ja mam dopiero pierwszy hak. No jest kolorowo, że tak powiem. Okej. Tak jest bolid grany. Dobrze, dobrze. No fear, bo. Dobra, trochę ich zwolniłem, jeszcze się boję albo i nie. Ale powinni się leczyć. No, tam się wyleczyło. Kurwa, ten... Jeszcze trzy jeden, no to jest też sporo. Dobra. Musimy ich orać. Zero litości, kurwa. Oj, ty szmato na rannego będziesz mi robić. Dobra, stary. Ja tam mogę obu hitnąć.
Dobra, on nie spali tej palety chyba. Dobra. On chciał nie spalić tej palety, żeby jak ja bym ją ponosił, to żeby mnie znokautować. Ale nie ze mną tak numer. Niestety. Super. No, pedalską sztukę masz, fajną. Nara. Śmieć. Tak jest. Dobrze. Tak ma to wyglądać. Kurwa, nie. Tak jest. To też mi się podoba, że tutaj popalili paletę. To jest bardzo dobra sprawa. Ogólnie jest szansa, że będę jakiegoś śmietnika tunelował. Dobrze, w końcu to spaliłeś. Na to czekałem. Co ty będziesz mnie disrespektował, burdasie? Jestem twój idol co najwyżej. No i co, śmieciu? Tak o, ty nie masz. <laughs> Ale jesteś głupi. Kurna. Nie! Dobra.
Śmieciu jebany. Już się ze mną bawi. Pecie. What's up, Richard? <gasps> Niesamowite, niesamowite, no. Jest giga dobry. Ogólnie. Petara. No i ekstra teraz. Teraz znajdź. Patrz, jak ucieka biedna. Patrz. Patrz, co się dzieje. Dobra, tam jest jeden. Tam jest gdzie drugi, dobre pytanko, co? O, <laughs> mamy drugiego. No to to był chyba największy twój błąd, jaki mogłeś zrobić, bo gorzej chyba nie mogłeś zrobić.
<laughs> Nie no, masakra jakaś, gościu, co ty zrobiłeś? No i nara. Leszcze. Tacy dobrzy są właśnie, tacy dobrzy, to mi się podoba. O, piesik. Pokczam. Ale wiesz, że nie otworzysz tej bramy? Wiesz o tym? Znaczy otworzyć możesz co otworzyć to. Ale co ci dodaje? Wydaje mi się, że totalnie nic. Totalnie nic. Proszę. O, karta. Jeszcze gdzieś tam to było. Korzenie. Gdzie jest mój szczurek? Bo ona tam była, ta, aha. Gdzie teraz? Trochę się pobawiłem z tamtą tak naprawdę. A, bez kitu, ona wstała. Ciekawe, adrenalinka czy co? Ale pewnie ucieknie. Tam jest druga brama, ona ją otwiera. No dobra, no co, ważne, że trzech zabiłem. Tak leszcze i mamy. W całej drużynce sobie stały i co? No on pewnie jeszcze otworzył to. Dobra. Zobaczymy, ile punkcików. sześćdziesiąt koła, ser? Co jest? Ej, co za beka. No, wysokie ranki. I dlaczego tylko sześćdziesiąt koła? Ja, gdzie to się sprawdza, co oni wzięli? Tu. No zobaczcie. Koperta, tort, koperta i to. No, no nie wiem, beka trochę. To ja więcej na samym tym, na samym kurde puddingu zarabiam. Może ta gierka nie była perfekcyjna, ale zła też wcale nie była. No dobra, dzięki za oglądanie, narka.